Zadanie trzecie. Rozwiąż układ równań 2y odjąć 4x jest równe 8 i 6y odjąć 12x jest równe 24 metodą przeciwnych współczynników. W metodzie przeciwnych współczynników musimy pamiętać o tym, żeby te same niewiadome ustawić tutaj pod sobą, tak jak jest tutaj zrobione, czyli y pod y oraz x pod x-ami. Tutaj już jest to zrobione, więc nie musimy tutaj akurat dokonywać tego kroku. Możemy przejść już na tym etapie do kolejnego kroku związanego z metodą przeciwnych współczynników. Czyli chodzi tutaj o to, żeby przekształcić albo pierwsze równanie, albo drugie, albo oba naraz w taki sposób, żeby przy y lub przy x stały lub te same wartości liczbowe, lub przeciwne. No i my tutaj w tym celu teraz drugie równanie sobie przekształcimy, dzieląc je obustronnie na 3, w wyniku czego uzyskujemy 2y odjąć 4x jest równe 8, czyli przepisałam pierwsze równanie bez zmian, ponieważ tego równania nie przekształcamy. Natomiast po podzieleniu przez 3 obustronnym drugiego równania my uzyskujemy tutaj 2y odjąć 4x i całość jest równa liczbie 8. No akurat w przypadku tego układu równań my przy y i przy x uzyskaliśmy identyczne wartości liczbowe. No i teraz sobie odejmiemy stronami te równania. W związku z powyższym lewą stronę pierwszego równania przepisuję bez zmian, stawiam minus i lewą stronę drugiego równania przepisuję na razie bez zmian w nawiasie. No i tutaj potem po prawej stronie będziemy mieli 8 odjąć 8. W kolejnym kroku tutaj muszę teraz ściągnąć nawiasy, w wyniku czego uzyskuję 2y odjąć 4x odjąć 2y dodać 4x i całość jest równa liczbie 0. No i pojawiła nam się tutaj bardzo ciekawa sytuacja. Otóż zwróćmy uwagę, że po pierwsze y nam się tutaj redukują do zera, x również nam się redukują do zera, w wyniku czego po lewej stronie równania uzyskuję 0, no a po prawej już tutaj wcześniej wyznaczyliśmy, że jest to ta strona prawa równa 0. I teraz popatrzmy, co się tutaj zadziało. Zadziało się tutaj takie równanie, czy uzyskaliśmy takie równanie, w którym to lewa strona jest równa stronie prawej i nie uzyskaliśmy absolutnie żadnej wartości ani x, ani y. Cóż to oznacza? Fakt, że zredukowały nam się tutaj niewiadome do zera oraz fakt, że lewa strona jest równa stronie prawej, to to oznacza, że ten układ równań jest równaniem nieoznaczonym.
Układ nieoznaczony to jest taki układ, który ma nieskończenie wiele rozwiązań. Cóż to znaczy? Oznacza to dwie rzeczy. Po pierwsze, proste, które tworzą ten układ równań, to w zasadzie nie są, tylko jest ta sama prosta. To znaczy, że ta prosta i ta prosta, one w układzie współrzędnym, w jednym układzie współrzędnym pokrywają się ze sobą. To znaczy, że mają nieskończenie wiele punktów wspólnych. A to z kolei oznacza, że możemy sobie wziąć dowolną parę liczb, podstawić pod x i pod y w pierwszym i w drugim równaniu i zawsze uzyskamy taką sytuację, w której lewa strona będzie równa stronie prawej.